Dzień dobry Państwu, nazywam się Anna Wdowińska, mam zaszczyt powitać Państwa w imieniu Perspektyw na drugim finale rankingu szkół STEM. Proszę Państwa, nagrodzimy dziś szkoły, licea i technika, w których przedmioty STEM, czyli matematyka, fizyka, chemia, biologia i informatyka są nauczane najlepiej i najskuteczniej. To obszary kształcenia, przez które wiedzie najkrótsza droga do nauki, technologii i innowacji. Partnerem rankingu szkół STEM Perspektywy 2016 jest, jak przed rokiem, Akademia Górniczo-Hutnicza imienia Stanisława Staszica w Krakowie. A teraz bardzo proszę o zabranie głosu pana Waldemara Siwińskiego, prezesa Fundacji Edukacyjnej Perspektywy i twórcę polskich rankingów edukacyjnych.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, rankingi są zjawiskiem, od którego nie odejdziemy już. Rankingi szkół wyższych, rankingi liceów, rankingi techników, rankingi programów MBA. Żyjemy w świecie konkurencji i w tym świecie konkurencji, w tym świecie rankingów brakowało nam rankingu, który właśnie będzie wspierał te idee, które są przedmiotem dzisiejszej konferencji, czyli kształcenie w zakresie przedmiotów STEM, przygotowywanie do studiów technicznych, przygotowywanie do innowacyjności. I bardzo cieszymy się, że znaleźliśmy grupę partnerów z Akademią Górniczo-Hutniczą na czele, które wsparły tę ideę. I chcę tutaj powiedzieć, to adresuję specjalnie do Stefana Zipkiesa. Steven, our friend Bob Morse started with STEM rankings in the United States 4 years ago. But we started publish our rankings of higher education, of high schools 25 years ago. But then we joined to him and we follow him in organizing the STEM rankings. And today we will publish, we will announce the results of the second STEM ranking of Polish high schools. This is especially for your information, because Steven is totally involved in supporting STEM in United States. Szanowni Państwo, chciałbym serdecznie powitać na naszej skromnej, skromnej uroczystości gości honorowych. Znowu się nasza pierwsza ławka zapełniła. Witam serdecznie pana Macieja Kopcia, wiceministra Edukacji Narodowej. Witamy, panie ministrze. Proszę państwa, witam panią Aurelię Michałowską, mazowiecką kurator oświaty. Witamy, pani kurator.
Witam pana Janusza Wrzala, dolnośląskiego wicekuratora oświaty. Witamy, panie kuratorze. Proszę państwa, i oficjalnie, serdecznie, gorąco, choć już wspominaliśmy nazwę instytucji, witam pana profesora, doktora habilitowanego inżyniera Tadeusza Słomkę, rektora Akademii Górniczo-Hutniczej w Krakowie, przewodniczącego kapituły rankingu. Serdecznie proszę o zabranie głosu pana ministra Macieja Kopcia. Prosimy, panie ministrze.
Panie rektorze, panie prezesie, państwo kuratorzy, szanowni państwo. Ja chciałem bardzo podziękować za to zaproszenie, podziękować organizatorom, podziękować tym, którzy z organizatorami współpracują, czyli podziękować i Perspektywom, i AGH, i gospodarzom miejsca, czyli Centrum Nauki Kopernik, za promocję tego, co najlepsze w polskiej edukacji, za promocję przede wszystkim tego, co łączy się z nauką, technologią, innowacyjnością, za promocję przedmiotów ścisłych i przedmiotów przyrodniczych. Chciałem równocześnie zapewnić, że Ministerstwo Edukacji Narodowej będzie prowadzić takie działania, które będą służyć i wzmocnieniu nauk ścisłych, i nauk przyrodniczych, i przywrócenia rangi przedmiotom przyrodniczym w liceum ogólnokształcącym. Chciałem pogratulować i pomysłu, i takich działań, które służą promocji liceum, które szczególną uwagę zwracają właśnie na przedmioty ścisłe, przedmioty przyrodnicze. Pogratulować wszystkim laureatom tego rankingu. Jeszcze raz dziękuję.
Bardzo dziękujemy.
Serdecznie zapraszamy do zabrania głosu pana profesora Tadeusza Słomkę, rektora AGH, szefa kapituły rankingu.
Panie prezesie, panie ministrze, szanowni państwo, panie, panowie, dear guests. To wielka przyjemność być tutaj ponownie po roku, bo ten konkurs dla uczelni wyższych, szczególnie dla uczelni technicznej, jest niezwykle ważny. Science, Technology, Engineering, Mathematics, czyli STEM. To podstawa rozwoju innowacyjnej gospodarki, ale to także podstawa dobrego kształcenia w uczelniach wyższych, szczególnie w uczelniach technicznych. Kandydaci w miarę swobodnie poruszający się w obszarze matematyki, fizyki, chemii, biologii, informatyki, to dla nas szansa na sukces. To gwarancja dobrego wykształcenia świetnie przygotowanych do nowoczesnej gospodarki absolwentów.
Każdą gospodarkę rozwijają liderzy i wśród tych najlepiej przygotowanych muszą znaleźć się liderzy, wizjonerzy, wynalazcy, znakomici menedżerowie. I na to liczymy. Za to chwała i wielkie dzięki dla wszystkich dyrektorów, dla wszystkich profesorów szkół ponadgimnazjalnych, którzy przysyłają do nas znakomicie przygotowanych kandydatów z zakresu tych właśnie nauk. Niezależnie od tego, kto które miejsce zajmie, to wszyscy będą wygrani. To wyświechtany slogan, ale tak jest. Dlaczego? Dlatego, że nawet jeżeli odrobinę poprawiła się jakość kształcenia z zakresu tych przedmiotów w którejś ze szkół, która dzisiaj jeszcze nie zajmie pierwszego miejsca, to jest to świetna wiadomość dla tych młodych ludzi i dla nas, dla uczelni wyższych. Drodzy Państwo, nowoczesna gospodarka, innowacyjna gospodarka karmi się właśnie takimi wizjonerskimi absolwentami. I chcemy jeszcze, żeby oni tutaj w Polsce zostali, zatem powinniśmy ich hołubić. My w Polsce mamy taką troszkę cechę polskiego piekiełka. Jeśli ktoś troszkę wystaje powyżej, to tak go troszeczkę wyrównać do szeregu. A tu nie o to chodzi. Chodzi o to, żeby właśnie tych najlepszych zawsze i wszędzie po prostu promować. Matematyka królowa nauk. Cóż tu więcej powiedzieć, opisuje świat i wszystkie funkcjonujące zależności. Fizyka, która wydaje się wielu uczniom bardzo trudna, to przecież nauka, która opisuje narodziny i historię wszechświata. Od wielkiego wybuchu, poprzez kolejne etapy, poprzez powstawanie gromad galaktyk, gwiazd i planet. Ale to także nauka, która bada budowę atomu. Jeszcze kilkadziesiąt lat temu, kilkanaście lat temu wydawało nam się, że wszystko już na ten temat wiemy. Okazuje się, że nie wiemy. I można by o każdej z tych nauk długo mówić. Króciutko powiem jeszcze, bo martwi nas, że tak mało absolwentów szkół średnich zdaje na maturze fizykę. Coś tu musimy zrobić. Może to jest słaba promocja fizyki. Może są jakieś błędy w metodologii kształcenia. Być może w okrągłym stole będę mówił o tym, co my robimy w Akademii, żeby właśnie to zmienić. Drodzy Państwo, bez STEM nie ma dobrego szkolnictwa wyższego w Polsce. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy. Prosimy pana rektora o pozostanie na scenie, bo za chwileczkę przejdziemy do najmilszej części tej uroczystości, to znaczy do wręczenia dyplomów najlepszym szkołom. Bardzo proszę też pana ministra, Mr. Sipkes, you are kindly asked to... Can we have you on stage?
A proszę Państwa, tak jak mówiłam, w tym roku po raz pierwszy zrobiliśmy również ranking techników STEM. Ranking, który wskazuje szkoły, które najlepiej uczą matematyki, fizyki, chemii, biologii i informatyki. I właśnie od przedstawienia najlepszych techników STEM rozpoczniemy naszą uroczystość. Czy koleżanki z dyplomami są gotowe? Znakomicie. Zatem ogłaszamy wyniki rankingu techników STEM 2016. Miejsce piąte zajęło Technikum Mechatroniczne nr 1 w Zespole Szkół Licealnych i Technicznych nr 1 w Warszawie. Dyplom odbierze pan Sławomir Kasprzak, dyrektor szkoły. Miejsce czwarte, Technikum Komunikacji w Zespole Szkół. Bardzo proszę pana dyrektora o pozostanie na scenie, bo zrobimy zdjęcie najlepszych szkół. A zatem miejsce czwarte, Technikum Komunikacji w Zespole Szkół Komunikacji w Poznaniu. Zapraszamy pana Ryszarda Pyssę, dyrektora szkoły, i panią Marię Jedlińską, wizytatora Kuratorium Oświaty w Poznaniu. Miejsce trzecie to Technikum w Zespole Szkół Elektronicznych imienia Bohaterów Westerplatte w Radomiu. Zapraszamy na scenę pana Radosława Kotowicza, dyrektora szkoły. Miejsce drugie. Miejsce drugie zajęło Technikum Zawodowe nr 7 w Zespole Szkół Elektryczno-Mechanicznych w Nowym Sączu. Dyplom odbierze dyrektor szkoły, pan Walenty Szarek. I zdobywca miejsca pierwszego w tegorocznym rankingu techników STEM zwyciężyło Technikum Łączności numer 14 imienia Obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku w Zespole Szkół Łączności w Krakowie. Zapraszamy pana dyrektora Antoniego Borgosza z delegacją szkoły. To pan minister ma dyplom?
Raz, dwa.
Nie, pan dyrektor będzie... Panie dyrektorze, bardzo proszę, ma pan głos i mikrofon.
Proszę Państwa, <clears throat> gorąco dziękuję losowi, że dał mi tę szansę, że mogę pracować ze wspaniałą kadrą nauczycielską. Kadrą, która umie wytworzyć klimat. Klimat sprzyjający wrażliwości intelektualnej. Klimat sprzyjający otwarciu się tych młodych na wiedzę. Umysł człowieka, jak spadochron, działa wtedy, gdy jest otwarty. Jest mi ogromnie miło, że ta kadra wyznaje zasadę, iż każdego za coś tam można pochwalić i że każdy dobry technik jest dobrym humanistą. Proszę Państwa, z prawdziwą przyjemnością przedstawię Państwu reprezentantów tej dużej grupy nauczycieli, którzy tworzą, zasłużyli, tworzą ten sukces. Tak kolejno pani Barbara Ciborowska, matematyk, pani doktor Ewa Kowal, chemik, pan Andrzej Łanuszka, przedmioty zawodowe. To on jest twórcą tych sukcesów w przedmiotach, w zakresie przedmiotów zawodowych. I wreszcie ksiądz Andrzej Gołębiowski,
Zrobimy zdjęcie techników z dyplomami.
wspaniały kaznodzieja, cieszy się ogromnym szacunkiem wśród młodzieży i chcę Państwu powiedzieć, kandydat na biskupa. Proszę Państwa, i jeszcze dwa zdania. Nisko kłaniam się przedsiębiorcom, 22 firmy, z tymi firmami współpracujemy. W przeważającej większości przypadków szefami tych firm są nasi absolwenci. Zmiany w programach, to, że możemy być blisko techniki, to zawdzięczamy tym właśnie firmom i tym firmom nisko się, szefom tych firm nisko się kłaniam. I wreszcie wspaniała współpraca z uczelniami wyższymi, Akademią Górniczo-Hutniczą, Politechniką Krakowską, Wyższą Szkołą Zarządzania i Biznesu. Proszę Państwa, wiele programów, wiele naszych propozycji opiniowanych jest przez naukowców i za to gorąco, gorąco dziękujemy.
Bardzo dziękujemy i prosimy teraz panów dyrektorów do zdjęcia wspólnego z dyplomami. Na chwileczkę właśnie panów dyrektorów z dyplomami i oczywiście z gośćmi honorowymi. I poprosimy.
Pana to znam.
Tak, no, ale dzięki temu są znakomite zdjęcia, panie ministrze. Po prostu bez tego się nie da, bo wychodzi bałagan. Także pozwalamy Krzysztofowi rządzić przez chwilę. Bardzo dziękujemy. To jeszcze raz poproszę o brawa dla dyrektorów najlepszych techników STEM. We have 10 more schools. Proszę Państwa, za chwilę ogłosimy wyniki rankingu liceów STEM. Poznamy teraz 10 liceów ogólnokształcących, które najlepiej uczą tych przedmiotów. Miejsce 10. zajęło szóste liceum ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi imienia Jana Kochanowskiego w Radomiu. Zapraszamy pana dyrektora Romualda Lisa. Prosimy też panią kurator. Czy możemy panią kurator zaprosić też na scenę, bo będzie jeszcze parę szkół do gratulowania. Wielozadaniowość jest przereklamowana. Miejsce 9 zajęło piąte liceum ogólnokształcące imienia Augusta Witkowskiego w Krakowie. Dyplom odbierze dyrektor szkoły, pan Stanisław Pietras. Prosimy, panie dyrektorze. Miejsce 8 w rankingu liceów STEM zajęło pierwsze liceum ogólnokształcące imienia Mikołaja Kopernika w Łodzi. Zapraszamy panią dyrektor Ewę Wojciechowską. Siódme miejsce w naszym rankingu zajęło Liceum Ogólnokształcące nr 3 imienia Adama Mickiewicza we Wrocławiu. Dyplom odbierze dyrektor, pan Michał Głowacki. Zapraszam również pana kuratora Janusza Wrzala.
Gratulacje od pana kuratora i za chwilę miejsce szóste. A na miejscu szóstym znalazło się trzecie liceum ogólnokształcące z oddziałami dwujęzycznymi imienia Marynarki Wojennej RP w Gdyni. Zapraszamy panią Agnieszkę Orzeszek, wicedyrektor słynnej Gdyńskiej Trójki. Piąte miejsce w naszym rankingu zajęło Publiczne Liceum Ogólnokształcące Politechniki Łódzkiej. Prosimy na scenę pana Tomasza Kozerę, dyrektora tej szkoły.
Jest jeszcze pan rektor Stanisław Bielecki tutaj wśród nas.
Zapraszamy pana rektora Bieleckiego, rektora Politechniki Łódzkiej. Bardzo prosimy, panie rektorze. Na czwartym miejscu w naszym rankingu znalazło się Liceum Ogólnokształcące nr 14 imienia Polonii Belgijskiej we Wrocławiu. O ile wiem, nie mamy przedstawiciela, ale oczywiście przekażemy ten dyplom. Prześlemy dyplom do szkoły. I proszę Państwa, doszliśmy do podium. Na miejscu trzecim znalazło się 13. Liceum Ogólnokształcące w Szczecinie. A myślę, że możemy przekazać dyplom panu ministrowi. Sukces tej szkoły jest również sukcesem pana ministra. Na drugim miejscu znalazło się Liceum Akademickie Uniwersytetu Mikołaja Kopernika w Toruniu. Zapraszam pana Arkadiusza Stańczyka, dyrektora tego znakomitego liceum.
I proszę Państwa, zaskakujący zwycięzca tegoroczny, 14. Liceum Ogólnokształcące imienia Stanisława Staszica w Warszawie. Zapraszamy panią Reginę Lewkowicz, dyrektora tego znakomitego liceum.
Dzięki.
Pani dyrektor, ma pani głos.
Szanowni Państwo, w imieniu koleżanek i kolegów dyrektorów bardzo dziękuję organizatorom tego rankingu za wyróżnienie. Dla nas jest to informacja zwrotna. Te zaszczytne miejsca mówią nam o tym, czy nasza oferta przygotowana przez nas i realizowana jest atrakcyjna i czy jest skuteczna. Szanowni Państwo, moja Rada Pedagogiczna już nie zastanawia się nad tym, czy uczyć dzieci uzdolnione w kierunku przedmiotów ścisłych, tylko zastanawiamy się stale nad tym, jak. Jak to robić? Jakie kompetencje powinien posiadać nauczyciel, którego stawiamy przed tak zdolną młodzieżą? Jakie programy, gdzie szukać wsparcia, z kim współpracować? Jakie metody są skuteczne i atrakcyjne? Młodzież jest szalenie wymagająca. Szanowni Państwo, głęboko wierzę w to, że udźwigniemy to zadanie i sprostamy oczekiwaniom. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękujemy pani dyrektor. Tradycyjnie prosimy pana Krzysztofa o zrobienie zdjęcia.
Nie odetnie się pan.
Tak.
Nie tam musisz iść bliżej.
To może mikrofony.
Pociągnąć.
A to jeszcze poprosimy panów dyrektorów techników z dyplomami, żebyśmy, przepraszam, ale proszę jeszcze sekundeczkę zostać, przepraszam, bo musimy mieć wszystkie najlepsze szkoły STEM i licea, i technika. Panie dyrektorze, musi pan zmienić rolę, ale tylko na chwileczkę. Bardzo proszę. Jeszcze pana dyrektora Pysę poprosimy.
Ściśnijmy się ładnie, bardzo przepraszam. Ściśnijmy się jeszcze. To są bardzo fajne. Bliżej. Dobrze, pięknie. Na razie normalnie. Chociaż państwa z tyłu niech one będą wyżej, żeby były widoczne. O tak. U pana też, żeby był widoczny dyplom. O tak, żeby troszeczkę, o jeszcze, o tak. Bardzo dziękuję. Moment, jeszcze chwilę. Ja naprawdę bardzo lubię. O tak. I do góry wszyscy teraz. Wszyscy razem. O tak. Pięknie. Bardzo dziękuję.
Bardzo Państwu dziękujemy.